Na kanale. Widzieliście jakiś taki duch? Ja nie. Dzisiaj, widzowie, szukamy grzybów. To jest w ogóle długa, znaczy to jest drugi film nagrywany, bo widzieliście jeden film z tego i teraz szukamy grzybów kolejnych. Tylko jak nagrywam, to nie mam szczęścia do, właśnie nie mam szczęścia do szukania grzybów. Myślę, że gdzieś tu może być jakiś. Obstawiam. Tutaj jest jakiś, ale to jest... Tych nie zbieramy. Aż powinniśmy wszystkie zbierać, widzowie, nie wiem przyznać, ale przyjmują tylko prawdziwki i czerwone kozaki, więc no. Lecimy dalej. Szukać. Jeżeli wam się filmy takie podobają, to zostawcie suba i łapkę w górę, bo jak zostawicie, widzowie, 6 w jednym miejscu, ja pokazywałam, bo no, po co, bez sensu. Tam są wiaderka, później pokażę. Dobra, trzeba to z las, my wyrwany, ale też spoko, idę teraz tam. Może coś, widzowie, znajdziemy. Obstawiam, widzowie, że a wiecie, na razie u nas, nie jak u was, kilo 20 zł. Kilo oczywiście grzyb prawdziwków, no i kozaków też, to 20 zł. Więc widzowie, opłaca się chodzić. Szczególnie idę ścieżką, tam jest daleko, daleko, het, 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 zeszłam dlatego, ale czego się nie robi dla chodzenia po grzybach. Grzybiarze chodzą, to ja też chodzę. I widzowie, będą odcinki teraz takie jakby nie z twarzą, tylko będą odcinki o, z taką chustą na głowie. Będę mieć chustę na głowie i nie będziecie widzieć mojej twarzy, ale będziecie widzieć chustę przede mną i po prostu będę mieć kaptur. Dobra, wracamy się, bo tu już chyba nie będzie. Tu ogólnie są ładne lasy. Mam katar trochę, ale to nic. To katar, bo ja zawsze co roku, właśnie już jak się jesień robi, to zawsze, widzowie, mam katar. Nie wiem czemu. Zima, katar. Wiosna, katar. Jesień, katar, lato nie mam, więc całe szczęście. I ciągle kicham praktycznie. Od zapachów też grzybów i tak dalej też kicham. Więc, a, tutaj ścieżka nie szła. Skręcamy w las. W ogóle idziemy tak szybko, że teraz trzeba tempo zwolnić.
Bo tu grzyby. Tak jest. No, widzicie? Szukamy gdzieś grzybów. Mnie jeszcze nogi nie bolą, a zrobiliśmy jakieś, obstawiam, nie wiem, kilometrów 3, 5, 8, 20. Dobra, widzowie. Umówmy się tak, że jak będę znajdę jakiegoś grzyba, to zrobię go zdjęcie albo coś, krótką przebitkę nagram i po prostu krótka przebitka, czyli po prostu nagram kawałek i wstawię do filmu lub zrobię zdjęcie. Jeszcze nie wiem. Ale jak będzie zdjęcie, to będzie zdjęcie, jak będzie ten, to będzie ten. Kapujecie? Dobra, idziemy. Ratatataj, komplety, kety, ju. Widzimy się za chwilę. Wracamy. Sobie. Niestety. No ale może coś będzie. Bo mokro jest w lesie, ale powinny być jakieś grzyby. Obstawiamy 100 blok schodzi. Więc no. Tam jednego, znaczy no tata znalazł jednego. No nie jest tak w sumie i robimy posty zawsze, na przykład wiaderko i chodzimy tak dookoła tego wiaderka, to wiaderko jest tam gdzieś. Co? Idziemy. Jak zostawicie 500 łapek w górę. Ej, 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 jak zostawią 500 łapek w górę, to robię 24H w lesie. A jak więcej zostawią, to nie muszę się martwić. Może jak zostawicie. Nie, nie zostawicie. 500 łapek w górę i... O nie, 500 łapek w górę to za dużo. Zdecydowanie. Za dużo. No dobra. Teraz tego grzyba, którego przed chwilą znalazłam. Nie mam już.